Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. Przetestuję nowe rzeczy w farmingu. Przetestujemy dzisiaj kolejną rzecz. Jeszcze to utknęło! Nie no, nie mam słów, no! Jest ty cholero zasrano, no! Nie no, ja się z tym nie będę bawił z tym kurduplem, bo to mnie najbardziej wnerwia, no. Ja pierdzielę, no. Już widzę, już tutaj tyle faili na tym farmingu, to jest najgorszy farming nawet dla mnie, nie? Wszędzie się zablokujesz, nie mam ciula, no. Serio nie będę stąd teraz? No patrz, jak widzę zaklinowany, ja pierdzielę. Dobra, widzowie. No widzę, zrobię to zdjęcie, bo tutaj nie będę się z tym zapierdzielił. Ach. Gdzie to jest, widzowie? Resetuj. Nie mam, widzowie, słów na ten odcinek, nie? Jedź. Powiem wam, widzowie, tak, jest trudno, nie? Ciekawe, co potrzebuję aż litrów tej mąki, bo ja nie wiem tych litrów tej mąki, nie? No, mogę zobaczyć, ile mam tych litrów, widzowie? 500 litrów niby mam. A, to jakby przechowywalny, to mam, nie no, mam tak no, mam chyba z 500 tych litrów, 1000. Jak tu zapierdziela te. Ja zrobię chyba z nimi te wyścigi, chyba z nimi zrobię. Teraz nie zrób tutaj ogromnego błędu, Krystian. Ale tu i tak nie wyjadę stąd. Zobaczcie, jak to jest pod górkę. Tak jak myślałem. Spróbujmy wyjechać stąd jakoś. Pod górkę. No nie da rady, widzowie, no co to jest za panie? Nie wyjadę stąd, widzowie, teraz. Wiecie o tym doskonale. Chociaż tam wyjadę na pewno. A tu może wyjadę jakoś. No coś widzę postawić tam jedną paletę tej wełny, tak jakby można by tak powiedzieć. To mogę stać blisko siebie, widzowie, no to już ciul. Ale przynajmniej będzie coś do robienia, widzę, w farmingu. Naprawdę, nie ukrywam, że nie będzie coś do robienia. Mąka mega spoko wygląda. Polecam, widzowie. Dobra.
Teraz tak. Chleba mam tutaj. Ile mam tej mąki? 1000 litrów. Trochę się stworzy. Lecimy. No chodź najpierw sobie spać, bo... Więc no. Dobra. Jak będziemy mieli jakiś problem, to będziemy tutaj wycinać te momenty, widzowie, żeby nie zanudzać, widzowie, wam. To jest w ogóle spadł śnieg, widzę, dajcie znać, bo też spadł śnieg, nie? No dobra. Myślę, że normalne odcinki też będą z farminga. Ale to już wkrótce. To źle widzę zrobiłem ostatnio. Kurde, nie pomyślałem o tym. Czy mam pierwszy chlebik? A wiem, gdzie on się w sumie sprodukuje. Jak jest z tym ciastem chlebem? Chlebu już nie ma. Chleb już stworzył się z 500 litrów. Ja pierdzielę. Traktorem byłoby lepiej, tylko nie mogę nic podczepić do tego traktora. Wolę z tymi widłami robić już coś. Powiem szczerze, pszenicy to jest mega dużo. Dobra. To jest taki szybki proces, że ja pierdzielę. Haha, XD. No tu nie widzę, nie wiadę akurat. No błagam, wyjedź, no błagam. No nie, no kurwa, mać, no. Ty cholero zasrano, no popatrzcie co za dwa. Nie no, to jest popierdzielony farming, nie? Ten górzysty, pierdzielony, kurwa teren, to chujam państwa. Nie się na tym odcinku zdenerwowałem, co? Ja nie mogę. Nie ogarniam już tego farminga. Przecież kurwa nie wyszłem z tego. Czemu nie mogę? No weź, no zrób coś z tym, no.
Aj, zróbmy to cięcie, co? No to patrzcie, co z tym utknęło, no. Ja nie mogę, no nie mogę tego zresetować, no błagam, no zresetuj się to, no. Nie zresetuję teraz tego, no. No to jest popierdzielone. A, potem nie weszłem w to. Dobra, już teraz ogarniam. Reset. Co z tą łąką się stało? A, tam stoi. Nie no, ja chcę tym traktorem zrobić coś. Czemu nie mogę nic z tym zrobić? Czemu nie mogę tego podczepić na przykład? No mam lepszy pomysł, widzowie. Zróbmy tutaj te cięcie, bo tu nie chcę nic nad wami, widzowie. Bo to coś widzę ogarnąć, widzimy się po krótkim cięciu. Jestem, że w końcu mam normalny ciągnik, ja pierdzielę. Ten nowy fend jest zarąbisty, widzę nawet. No na pewno będzie dużo skrętny, widzę, nie będę dużo skręcał. To mi zaraz wleci chyba stąd. No, trochę będziemy mieli tej mąki, ale... Więc dobra. Na chwilę wyłączę produkcję tego młynu zbożowego, żeby tutaj nie przynudzać. No mamy zaliczone tę produkcję chyba chleba, więc zaraz przejdziemy do innych rzeczy, jak to wszystko będzie wyglądało. No na naszej serii będziemy mieli mnóstwo tych farm.
No jak to jest popierdzielone, nie? No co jest? No nie mogę skręcić do prawej. Nieważne, weźmy coś innego. No nie przeszkadzaj mi, no co to ma być, no! To nie mogę nigdzie skręcać, to już tutaj też tu zrobiłem chyba źle z tym. No to będzie chyba git. Ty, ja nic nie mogę skręcić. Ja pierdzielę! Ej, no nic nie mogę skręcić, nie? No teraz mogę nagle. XD w ogóle. W ogóle XD! No działaj ze mną, współpracuj ze mną. Ten nic mi nie działa. Nie no, to jest jakiś jebany farming, nie no. Nie wziąłem, super. No nie mogę tego, no nie, no nie mogę. Ja tu dostanę zawału na tym odcinku, że to jest nie, no nie, ja nie mogę się wkurzać, bo to już nie wpływa dobrze na moje zdrowie, no. Nie mogę nic zrobić, no co jest? To już przejął moje hakerskie konto, no. Co jest, no? Co jest z tym farmingiem nie tak? Nie no, błagam, no zróbcie coś, no! No nie mogę, no nie, no kurczę, ten odcinek, ja nie mogę się wkurzyć, no ja nie wezmę tego gównianego, zasranego śmiecia mąki, no. Nie mogę na rękę, nie mogę tego wziąć. No zobaczcie, że jak ja tutaj biorę to, ktoś mi przejął konto w tym momencie, no bo to jest niemożliwe, że tak mi jakoś dziwnie jedzie. Dobra, mam to jakoś. Nie podoba mi się to, jak to tak jeździ, bez kitu. Dajcie mi pierwszy chleb zobaczyć, po prostu zobaczę, jak to wygląda. Zaraz coś to spadnie, bez kitu. W ogóle to tak patrzę na ten przepisy, chleb 800 litrów. To tak samo będzie w takich dużych pakowanych tych, nie? Potrzebuję jeszcze więcej tych litrów, co najmniej więcej.
Zajebiście. W ogóle to wapno jakoś ślizgie w ogóle jest, nie? To ja mam lepszy na to pomysł, widzowie. Na początek pszenicę. Tutaj nie działa, oczywiście, żeby było więcej czasu. Ja to postaram się wypchnąć. W takim bądź razie. Fizyka tego to jest też śmieszna. I spadł, no to oczywiste jest, nie? Ale to jest takie zbugowane. To spadnie zaraz, widzowie. Obiecuję się nawzajem. No dużo potrzebuję tego chleba. Daj, nie ma słów. Dobra. Powiem wam tak, nie zaś takiej tragedii nie ma. Tylko się na pewno nie opłaca tego siać. Pszenicy kolejnej. No, no. No, ja widzę to zniżyć, to już bo nie ma sensu. Tak czy siak. No 1000 litrów to też będzie sporo, nie? Kurde, no dałem... Ile dałem tej mąki? Prawie 5000 litrów, a i tak dostanę tylko 1000 tego chleba. No to chyba pewne, widzowie, jest. O, jest chlebik, jest chlebik. O, już widzę ten chlebik. Więc podejdźmy. O, ale zarąbiście to wygląda, panie. Tekstura jako tako fajna, widzowie. Produkcja jest taka fajna, widzowie. Mamy pierwszy, widzowie, efekt, to wygląda. Paleta ma sama sobie chleb jest 1000 litrów, a masa ma 280.
Nie ma widzę tragedii na pewno. Nie widzę tragedii z tym. Chlebik jest też spoko na razie. Więc cóż. No w przyszłości będziemy zajmować się chyba tym chlebem też. Bo same truskawki mają chyba dużo ten. Dobra. Dobra, to nie ma tutaj sensu robić chleba. Dostaliśmy pierwotny efekt, więc mamy to. Dobra. <clears throat> Dobra. To my też chętnie kończmy ten dzisiejszy odcinek. To jeszcze nagrałbym jeden odcinek, bym nagrałbym. A co mi szkodzi, widzowie? Spróbujemy nagrać jeszcze jeden odcineczek. Ciekawe ile to ma w ogóle ma masy. Jestem ciekaw w ogóle. Masa to ma 130 gramów. Mogę to w ręce wziąć. No to też jest mega zarąbista sprawa. Widzimy się w kolejnym odcinku i będziemy rozpoczynać powoli kolejną produkcję stawiania budynku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.